Cześć Wam, chciałbym Wam teraz pokazać, jak zamontować boczny pilaster do boku szafki. To są te nasze dwie szafeczki. Na razie są golasy, bo już fronty pościągane, nic na razie nie jest zamontowane, ale chcielibyśmy przykręcić ten prawy pilaster z prawej strony. To ładne zakończenie ciągu szafek. Bo w tej chwili, spójrzcie, jest tak nieestetycznie, po prostu jest surowa szafka. Widać otwory po konfirmatach, na konfirmaty widać wycięcie na listwę do zawieszania szafek. Widać też małą nierówność na ścianie, bo przecież płyta jest ucięta prosto, a do góry już widać, że tutaj na dole idzie w miarę równolegle ze ścianą, a u góry już powoli odchodzi ta ściana w przeciwnym kierunku do szafki. I teraz tak, chcielibyśmy tutaj zamontować lakierowany bok, taki ozdobny, od samej płytki tutaj do w sumie samego sufitu. Krychu pokażę, o co chodzi. O, to jest bok lakierowany, który będzie już jest, w sumie już jest docięty, bo on był z nadmiarem. On był z nadmiarem i teraz widzicie, to przyjdzie od samego sufitu do w sumie samych płytek. Tu wychodzą nierówności ściany. Ja już tutaj z tym nic nie będę kombinował, bo to w sumie nie ma sensu. Lepiej przejechać silikonem akrylowym moim zdaniem w tym wypadku, niż rzeźbić takie coś. A tu byśmy chcieli być tym pilastrem na równo z tą płytką, takie było życzenie klientki, więc ja będę szafki jeszcze przesuwał w prawo, tak żeby ten pilaster był na równo z płytkami. Dzięki. Krysiu, już pokazuję, co jest dalej grane. Dalej będziemy wykonywać otwory tak, aby ten pilaster przykręcić. Ja Wam pokażę, jak najlepiej te otwory schować, żeby używać jak najmniej naklejek, bo w sumie praktycznie w tym wypadku wcale. Teraz chciałbym wykonać otwory w szafkach, tak żeby ich najlepiej nie było widać, albo były minimalnie widoczne. Do tego celu schowam je po prostu za zawiasami, czyli w tym wypadku tutaj przychodzi zawias. Ja wykonam otwór tutaj. W momencie, kiedy przyjdzie front i wklikniemy ten zawias, to w sumie tego otworu nie będzie widać. Spójrzcie tutaj, do tego celu użyję wiertła z rozwiertakiem, czyli ono jednocześnie mi wierci otwór i jednocześnie rozwierci na łepek tej śrubki. Dobrze, jedziemy z tematem. Takie coś. No i tego jedziemy w miarę możliwości jak najwięcej. Tu są 4 zawiasy, bo przychodzą dwa fronty na jedną szafkę. Ciach.
Ciach. Jeszcze jeden. I ciach. Mamy cztery otwory wykonane. Ale na tym etapie mamy pilaster boczny chwycony tylko z jego przedniej części. Teraz byśmy chcieli złapać go też z tyłu, więc do tego celu użyję światła otworu półki w sumie, bo schowamy te otwory w świetle półki. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Półka przyjdzie na tych wspornikach, czyli można wywiercić otwór tak na 9 mm od płaszczyzny wspornika. Ja już to pojadę na oko, ponieważ to już się parę razy tych dziur nawierciłem, także mniej więcej wiem, o co chodzi. I nie potrzebuję miary. Jeden tutaj, jeden do góry, bo mamy tylko dwie półki, a to już w zupełności przecież wystarczy. Dobrze, otwory mamy powiercone. I wracamy za chwileczkę. Dobrze, lecimy dalej. Słuchajcie, moi drodzy, teraz mam zamiar przykręcić ten pilaster. On już jest przyłożony tutaj, Krystian. Dobrze, i tu wkręciliśmy wkręta w światło otworu półki. Tutaj mamy w świetle zawiasu, że tak powiem. Spójrzcie, jak to wygląda. Mam trochę mało baterii przy telefonie, ale chyba zdążę to ujęcie nakręcić. I tutaj widzicie, że w sumie nie widzicie, bo nic nie widać. Czyli wkręt schował się w świetle półki. Pod spodem też nie widać wkręta, czyli żeśmy go sprytnie w tej chwili schowali. Krychu, zamontuj front, jeszcze schowamy te dwa otwory, zobaczcie sobie sami. Ciach, ciach, zamknij. I wkrętów nie ma. Nie ma, co za tym idzie też i naklejek, czyli jest estetycznie zamontowane. Tu jest pilaster, oczywiście to jest jeszcze wszystko do regulacji. Do góry nam zostanie jeszcze zamontować górną blendę. Przepraszam za światło, ale takie w sumie jest tylko żarówka tu świeci, więc takie żółtawe światło jest. Dobra, dzięki Wam, do następnego filmu, cześć, hej.